Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie, jak na cotygodniowej pogadance. Cieszę się, że mogę do Państwa mówić, że miło znowu wiedzieć, że Państwo mnie słuchają, a ja mogę swobodnie, jeszcze swobodnie <laughs> mówić. Proszę Państwa, dziękuję za wpłaty, szczególnie za wsparcie na działania eksploracyjne w Rewalu. Dziękujemy za dobre słowo, za wszystko, co Państwo dla nas robią. Proszę, lajkujcie, podbijajcie czy udostępniajcie. Proszę Państwa, dobre słowo to jest coś, co jest dzisiaj nam bardzo potrzebne. Nie musimy się obrzucać, jak to się mówi nieładnie, błotem. No chyba że kąpiele błotne będziemy zażywać, a tak to dobre słowo może więcej zrobić niż niejedna tabletka. Proszę Państwa, sprawa poszukiwawcza Andrzeja Ziemniaka i Łukasza Sasa. Wyjazd miał być 1-4 kwietnia. Ale w związku z kolejnymi restrykcjami wprowadzonymi przez rząd od dnia 25.03.2020 roku dotyczącymi zgromadzeń do dwóch osób oraz przemieszczania się w związku z epidemią koronawirusa, informujemy, że planowane badania inwazyjne na terenie w Rewalu, w ośrodku wychowawczym przy ulicy Klifowej 17 w dniach 2 i 3 kwietnia zostają odwołane. Po ustaniu pandemii wrócimy do sprawy. No proszę Państwa, to nie od nas zależne, tak bardzo chcieliśmy, wszystko było przygotowane i tu raptem nie wolno. No a skoro nie wolno, to nie wolno, tak? Jak to mówił kiedyś ktoś na władzę, nic nie poradzę. Proszę Państwa, ja nie jestem człowiekiem, który by się śmiał z poważnych spraw. Ja nie jestem człowiekiem, który by czymś gardził. Jak to ktoś napisał, że wyśmiewam się z tak poważnej sytuacji. Nie, nie wyśmiewam się. Jestem tylko racjonalistą i jak powiedziałem, radio, że to jest głos rozsądku. Bo proszę Państwa, w tym całym szaleństwie, w tym wszystkim zrozumieniu tego, ja ostatnio powiedziałem i podkreślam, że wszystko, o czym powiedziałem, jakie mam stanowisko w tej sprawie, jest na stronie www.marekszwedowski.pl. I to tyle, co mogę powiedzieć, tak? Koronawirus prowadzi do faszyzmu sanitarnego w sklepach. Ale moje stanowisko jest tam, więc ja się nie będę na ten temat w ogóle rozgadywał. Bo proszę Państwa, można by tu wiele mówić, widziałem już wiele i śmiesznych, i smutnych, i dziwnych rzeczy.
Ja powiedziałem, to jest sytuacja niefajna, trzeba o siebie dbać, trzeba myśleć o pewnych zasadach, przepisach. Ktoś powiedział, fajnie dzisiaj środa, można się wreszcie wykąpać, bo mówią tylko, że trzeba ręce myć. Więc zdrowy rozsądek trzeba zachować. To na pewno, ja o tym cały czas mówię, ale proszę Państwa, nie wpadajmy w paranoję, w panikę. I znowu tu trzeba powiedzieć o Bogu, jaki jest w tym wszystkim ważny. Widać na różnych Instagramach, Facebookach, różnych innych tam wynalazkach, jak ludzie mówią o Bogu, jak go pokazują, jak zaczynają o nim opowiadać. To miłe, to fajne, to budujące. Ale proszę Państwa, to musi wypływać z nas, z naszego serca, z naszego ducha. Ja powtarzam, nie mam ochoty, nie przyjmuję żadnych łańcuszków. Jeżeli kochasz Jezusa, zapal mu świeczuszkę. Matka Boża się do ciebie uśmiecha, roześlij to do innych, a nie będą mieli koronawirusa. Proszę Państwa, dość. Ja nie życzę sobie żadnych takich rzeczy. Bo wiara to nie jest lajkowanie, podbijanie, czy włącz światełko Jezusowi. Oczywiście na ekranie jeszcze, żeby było śmieszniej. Zapal świeczkę Maryi na ekranie. Nie, proszę Państwa, to nie na tym polega. Ktoś się pomylił, czy może komuś się pomyliło. Proszę to potraktować poważnie, a nie róbmy z tego jakiegoś kuglarstwa. Proszę Państwa, więc Bóg w tym wszystkim dla mnie jest bardzo ważny, dla nas wszystkich powinien być ważny i co tu dużo mówić. Kocham Boga, od tego nie odejdę. Dla mnie na te wszystkie dziwne, smutne, śmieszne, wesołe, tragiczne, zwariowane dni jest jak najbardziej mi potrzebny. I bez niego byłoby mi trudno to wszystko przejść, zrozumieć. Poza tym, że cały czas prowadzimy różne sprawy. Proszę Państwa, w tym tygodniu mieliśmy sprawę poszukiwawczą. Nie mogę jeszcze o niej do końca powiedzieć, ponieważ nie mam zgody rodziny, a rodzina to rzecz święta w takiej sytuacji, ale muszę powiedzieć, że rzecz rozgrywała się w ciągu paru dni. Sfrustrowany mężczyzna wyszedł z domu po stracie pracy i zaginął. Myśmy wiedzieli, że on nie żyje, no, popełnił samobójstwo. Namierzyliśmy rejon i po 3 dniach został odnaleziony. Niestety nieżywy. Niestety tak jak powiedziałem. To tyle mogę w tym momencie powiedzieć. Mówię, rodzina na razie nie wyraża zgody na przekazanie tego. Oczywiście sprawa poszła też do innych jasnowidzów. Jeden z nich powiedział, że on żyje, tylko się przemieszcza, nie może go znaleźć. A ja od razu już wiedziałem, że nie żyje i został znaleziony. To nie o to, komu poszło, jak poszło, co poszło. Chodzi o to, że w tych czasach pracujemy i że poza koronawirusem Rozgrywają się ludzkie tragedie, rozgrywają się też ludzkie dramaty, o których powinniśmy wiedzieć i naokoło patrzeć, co się dzieje, bo teraz tak się będzie działo. Widziałem taki rysunek, bardzo mi się to podobało. Facet wystawił na balkon telewizor, owiązał go folią i napisał: mój telewizor został poddany kwarantannie, bo jest zarażony koronawirusem. Proszę Państwa, no i trzeba na wesoło, wiosna nam idzie, a wiosna to jest coś fajnego, gdzie mówi się, że warto, wypada się zakochać. No i stoi sobie człowiek na balkonie i mówi: ach, wiosna, zakochałby się człowiek. Tylko żona nie pozwala. Więc, proszę Państwa, cieszmy się, idzie ciepło, naprawdę ciepło. Oczywiście teraz będzie trochę tak chłodnawo, ale idzie ciepło, przesunęliśmy czas i wszystko zacznie się zmieniać. Proszę Państwa, ja mówiłem już o sprawach, jakie mamy w ciągu tego całego dziwnego czasu. Ja nadal przyjmuję ludzi, Państwo się nie boją do mnie przyjeżdżać, przyjeżdżają. Ostatnio była jedna pani, no bardzo z daleka, znaczy z daleka, no jakby nie patrzeć na to, ale była z Bydgoszczy, proszę Państwa, i rozmawialiśmy, ponieważ miała kontakt ze zmarłym ojcem. Bardzo było to wzruszające, jakże to było podniosłe. Ludzie tu przyjeżdżają, pracujemy także online, więc odpisuję na maile, które też dotyczą różnych spraw. No a także prowadzimy sprawy poszukiwawcze, jak już powiedziałem, więc my pracujemy pełną parą. Proszę Państwa, ale też pomagamy. Pomagamy i to jest ważne, bo tutaj chcę jeszcze powiedzieć o tej całej sytuacji, że nasze stowarzyszenie także pomaga. Ktoś powiedział mi ostatnio, że zamiast latać tyle po lesie czy fotografować te duchy, powinienem zacząć pomagać, a stowarzyszenie powinno się przyłożyć do akcji pomagania i też dać jakieś pieniądze. Gdy będziemy organizacją tak wielką jak inne i mieli miliony na koncie, połowę lub większość oddamy. Natomiast my ledwo mamy na wyjazd do Rewala, więc jak możemy dać? Ale pieniądze to nie jest wszystko, jak powiedziałem, serce oddajemy. Otóż nasi stowarzyszeni ruszyli w teren. Możemy także zobaczyć na Olixie. Jeden z naszych stowarzyszonych dał ogłoszenie, stowarzyszenie właściwie dało ogłoszenie, że będzie w ramach tej akcji robił starszym ludziom zakupy i leki. Oczywiście non-profit, tak, nieodpłatnie ze stowarzyszenia. Kiedy mamy swoje identyfikatory, łatwiej nam się poruszać po mieście, Kiedy policja nas próbuje zatrzymać, pokazujemy identyfikator, mówimy, że działamy, pracujemy, że niesiemy komuś leki czy jedzenie i jesteśmy już puszczani od razu. Tak działają nasze identyfikatory. Pomogliśmy także jednemu z naszych stowarzyszonych, który jakiś czas temu wrócił z Niemiec. On tam pojechał znowu pomagać innym i wrócił z Niemiec i przeszedł kwarantannę, przechodzi kwarantannę. Pojechaliśmy do niego, żeby przywieźć mu jeszcze jedzenie, żeby po prostu zobaczyć się z nim. No i wszystko odbyło się proceduralnie, przekazaliśmy jedzenie. Potem pojawiła się znowu policja u niego, zapytawszy się, czy przechodzi kwarantannę, czy siedzi w domu, czy z niego nie wychodzi. Oczywiście nie będę mówił, kto przechodzi kwarantannę, nie powiem, gdzie to było, ponieważ ludzie są bardzo dziwni. I doczytałem też, że gdzieś tam jakiś gościu przechodził kwarantannę w bloku, ludzie się zebrali i napisali mu na drzwiach, że nie chcą mieć chorego, że niech opuści to natychmiast, bo go wyrzucą stąd. Jakby trędowaty był co najmniej. No ale tacy są ludzie, więc, ale my tu, mówię, cały czas pomagamy. Jedna z naszych pań, która jest psychologiem, pomaga na odległość jednemu panu, który jest chory, czyta książkę przez telefon. To niesamowite są akcje, które mogą dać takie małe światełko. Na miarę możliwości staramy się pomagać i robimy innym, jakkolwiek to zabrzmi, dobrze. Proszę Państwa, w tych trudnych, dziwnych, zwariowanych czasach my nie możemy dać się zwariować. My nie powinniśmy w ogóle dać się zwariować, bo o to chodzi, żebyśmy byli pełni radości, pełni życia. Nadzieja. Nadzieja to jest to, co ma nas trzymać, ale nie tylko nadzieja, kontakty międzyludzkie. Oczywiście zabrano nam to, tak? Powiedziano, że tylko we dwójkę możemy się skontaktować, spojrzeć na siebie. Ale mamy Facebook. Zapomniano, że mamy Facebook, że możemy na Facebooku się kontaktować. I oczywiście ludzie kontaktują się na Facebooku. Z przykrością stwierdzam, nie chcę tego czytać, słuchać i oglądać. A powinniśmy dać dobre słowo, miłość, nadzieję. Proszę Państwa, na wesoło. To wszystko musi być na wesoło i w tych czasach musimy się śmiać. Ktoś powie, że jestem niepoprawny, z czego tu się śmiać? A chociażby z samego siebie. Ponieważ kiedy nie będziemy się śmiali, to ten czarny, jak ja to mówię, diabeł, będzie się on wtedy dopiero śmiał z nas i to bardzo grubym, poważnym głosem. Proszę Państwa, i no, musimy rozmawiać o wielu rzeczach. My, wiadomo, jako stowarzyszenie pomagamy ludziom po stracie najbliższych, a więc dużo teraz mówimy w ogóle o śmierci, ale nie w sensie jakimś tragicznym, jakimś statystycznym, o nie, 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 nie. Po prostu mówimy o niej tak, jak to mówimy. I pewien francuski ksiądz, który właściwie już był umierający, powiedział: Dom, który się na ziemi buduje, jest iluzją. Pewnego dnia powiedział także to. Jedyne sprawy, z którymi możesz umrzeć, są warte, by z nimi żyć. Wiele ich nie ma. Dla niego były to Bóg i przyjaźń. I to jest jakby bardzo ważne. Powiedział dalej. Miałem przecież w życiu swoim sporo radości. Więc jak się czuję? Jak ktoś, kto wszystko już spakował do wielkiej podróży, jedynie butów nie może zmieścić. Często rozmawialiśmy o śmierci. Czytał książki na ten temat. Gdy widział, jak ludzie się denerwują i męczą, śmiał się czasem w duchu. Popatrz, jak się uganiają, a za moment będą już martwi. Mawiał wówczas, wielu spraw, które im wykańczają, nie mogą po prostu brać poważnie. Nie mogę, nie powinni, a jednak biorą. Proszę Państwa, bo tak to właśnie jest, że czasem walczymy o coś, co jest najmniej istotne. A przecież powinno być to zupełnie inaczej. Inne wartości, inne cele, inne rzeczy. I znowu, proszę Państwa, na wesoło, uwaga! Nie można wierzyć we wszystko, co podaje Ministerstwo Zdrowia. Mówią, że jak się wyjdzie z domu, to wystarczy założyć rękawiczki i maseczkę. Ja tak wyszedłem, ale inni mieli jeszcze założone buty, spodnie i kurtki. Proszę Państwa, w tym całym czasie, jak powiedziałem, pomagajmy sobie i musimy dać innym nadzieję. Nadzieję na przetrwanie tego wszystkiego. To nie koronawirus ma nas tu wykończyć. To nie to choróbsko, tak. To co innego. Proszę Państwa, wielu ludzi właśnie w samotności głupieje, wariuje, nie może wyjść z domu, jest zalęknionych. Kiedy mieszkamy w dużym bloku, pukajmy po drzwiach. Przecież znamy się. Oczywiście to tak do końca nie jest, bo ja to kiedyś powiedziałem w jakiejś pogadance, że ludzie się w ogóle nie znają, bo przed klatką zasła pewien człowiek, inni stoją i jakaś pani mówi, to jest pan Edward spod piątki. Druga z tej klatki odpowiada, on tu w ogóle mieszkał? Ja go nie kojarzę. Trzecia mówi, a ja to nie wiem, kto tu mieszka, ja wpadam do domu, wypadam, nie interesuje mnie to. To jest straszne, ale więc pochodźmy po naszej klatce, popukajmy, bo być może są właśnie tacy ludzie, którym potrzeba tej pomocy. Cokolwiek zrobić, wychodzę na miasto, tak idę do sklepu, może trzeba coś kupić. To jest ta pomoc, którą możemy dawać. Pójdźmy do kogoś, poczytajmy, pośmiejmy się, napijmy się z nim kawy, bo to jest najważniejsze, bo właśnie ta samotność, te dziwne różne rzeczy będą nas wykańczały, a nie koronawirus, bo koronawirus owszem, nie oszczędził tego, nie oszczędził tamtego, oczywiście wszyscy mają jakieś tam swoje dolegliwości, ale Ale koronawirus nie oszczędza nas wszystkich. Starszych, samotnych, niewychodzących. A może ktoś był całe życie kawalerem, jest nadal. Może mieć 30 lat. Tylko 30 lat, ale siedzieć sam w domu, nikt do niego nie zajrzy. Może on tu mieszka od 10 lat, może wyszedł z domu dziecka, może nie ma kto go odwiedzić. Takiego też zapytajmy, czy nie potrzeba pomocy, tak? My musimy być wszyscy jak w stowarzyszeniu, pomagać innym. Bo dopiero to, co się dzieje, pokazuje nam, jacy jesteśmy. Tu zdajemy egzamin z życia. Z tego, co robimy, jak robimy, jak pomagamy innym. Tu zdajemy egzamin. Jak go zdamy, to tam, kiedy przejdziemy na drugą stronę, będziemy jak VIPy traktowani. Proszę Państwa, dlatego właśnie o to chodzi. Róbmy to. Działajmy i pokażmy całemu światu, że potrafimy, że dajemy radę. Ale to nie o to chodzi, żeby się z tym obnosić, latać, mówić. Nie, to chodzi o to, aby dla własnego sumienia, jak to mówił, spokojności duszy, zdać ten egzamin. Proszę Państwa, na anonimy nie odpowiadamy, jak już powiedziałem, szczególnie pod komentarzami na YouTubie. Jest telefon, jest mail, jest moja strona, jest strona stowarzyszenia. No przecież tam można zrobić tak prostą rzecz. To ktoś pod filmem ostatnio napisał, przepraszam, czy skontaktuje się pan z moją babcią? Czekam. Tylko jaką babcią? Czyją babcią? Zwłaszcza, że ktoś, kto napisał, miał taki pseudonim Tuptuś. I też trzeba by powiedzieć tak, czy babcia Tuptusia jest koło mnie? Jak jest, niech coś powie do Tuptusia. Aha, kochasz Tuptusia? Dobrze, dziękuję. A coś więcej? No proszę Państwa, no bzdura. Więc wchodzimy na stronę stowarzyszenia, tam są telefony, jest mail. Tak się zachowują cywilizowani ludzie. Proszę Państwa, ale dbajmy też o siebie, jak ja to mówię, bo potem będziemy musieli być, żyć i trwać na posterunku. Proszę Państwa, jak już mówiłem, firma Zdrowie i Natura, ulica Opaczewska, 85, Warszawa, dr Bogusław Dębiński. Powinniśmy się doładować i wzmocnić nasz organizm, bo słabi czy słaby organizm nie przetrwa wielu rzeczy. I nie mówię o koronawirusie, bo on jest dzisiaj, jutro go nie będzie. W ogóle ogólnie. My nie dbamy o swoje zdrowie, my gonimy, my jesteśmy zapędzeni. Ale chodzi o jakość naszego zdrowia i naszego życia, dlatego powinniśmy tam być. Przecież to jest bardzo dobre miejsce, gdzie możemy się doładować, odprężyć. Tak samo zapraszam na bańki. Tak, Tereska i Beata z Pruszkowa. To jest bardzo ważne. Ja już mówię, nie czytam, na co pomagają bańki. Dlaczego? Bo byłoby to za wygodne. Niech Państwo wejdą do internetu i popatrzą.
Także to jest bardzo ważne. To jest bardzo wspaniałe i tak to powinno być. Pomagajmy sobie i jeżeli ktoś znowu mi zarzuci, że reklamuję, to powiem tak, oczywiście reklamuję, bo znaczy nie reklamuję. A kto powiedział, że reklamuję? <laughs> Ja tylko polecam, bo dobre rzeczy trzeba polecać. Tak jak właśnie polecę za chwilę książkę. Proszę Państwa, te trudne, dziwne, zwariowane czasy możemy sobie poczytać książkę Francis Brunet. Powiedzcie im, że śmierć nie istnieje. Proszę sobie znaleźć tą książkę. To jest dla wszystkich, którzy stracili kogoś bardzo bliskiego. To są wiadomości z tamtego świata. Oczywiście one są pisane drogą automatyczną. Matka kontaktuje się tak z synem. Jeszcze przed wojną zaczyna się kontaktować. Potem w czasie wojny i długo po wojnie. I to jest zbiór tego wszystkiego. Więc to jest bardzo ciekawa książka. Ja teraz intensywnie zacząłem pracować nad wydaniem swojej książki Przewodnik po zaświatach i niedługo być może już ta książka wejdzie do druku. Teraz, kiedy mam więcej czasu, nie mogę nigdzie wychodzić, bo mi nie pozwalają, więc mogę siedzieć i tą książkę kończyć i pisać. Przewodnik po zaświatach. A więc w skrócie, co powinieneś wiedzieć, zanim odejdziesz. Jakkolwiek to zabrzmi. Proszę Państwa, no a skoro tylko dwoje ludzi może funkcjonować, no to jest dobry układ. I mówi pewna pani, zawarliśmy z mężem umowę, że jednego dnia ja robię zakupy, a drugiego on. I tak sobie żyjemy w tej kwarantannie. A to fajne, tak, jednego dnia jemy, a drugiego pijemy. Czy też mówi znajomy do kolegi swojego, wiesz, marzę, by przestać pić. To dlaczego nie przestaniesz? Bo czymże jest życie bez marzeń? I tak to, proszę Państwa, jest. Ceńmy też swoją mowę, rozmawiajmy, mówmy, opowiadajmy. To tak czasami bywa. Rozmawiają dwie przyjaciółki. Wiesz, mój Romek prawie mi się wczoraj oświadczył. Jak to prawie? No tak na 50%. A czemu na 50%? No, zapytał, wyjdziesz? I teraz nie wiem, czy chodziło mu o to, czy za niego, czy z domu. Proszę Państwa, jeszcze raz, w tych wszystkich czasach musimy być razem. Nie powinniśmy się obrzucać różnymi rzeczami. Ja powiedziałem, że błotem to tylko w kąpielach błotnych. Pomagać sobie i być bardzo wdzięczni, że jesteśmy obok siebie. Nie twórzmy jakichś wielkich historii, tragedii. Nie doszukujmy się nie wiadomo czego. Po prostu taki nadszedł czas. Tak to jest. I pomoc tu jest najważniejsza. Zdajemy egzamin z człowieczeństwa, z ludzkości, z życia, z bycia. I myślę, że ten egzamin znamy bardzo dobrze. Każdy z nas zdaje ten egzamin. Bo jeżeli ktoś mówi, wokół mnie się nic nie dzieje, to jest w błędzie, bo być może właśnie wokół niego się dzieje więcej niż wokół mnie na przykład.
A więc zdajemy egzamin. My też jako stowarzyszenie staramy się, pomagamy, próbujemy pomagać. Nie boimy się tego całego szaleństwa i nawet jeżeli nam mówią, że czegoś nie wolno, nie wychodź, nie działaj, wychodzimy. A nasze identyfikatory pozwalają nam poruszać się bardzo dobrze po mieście, nawet wieczorem. Możemy docierać do starszych ludzi i to robimy, wspieramy. Nawet przez telefon, jak mówię, jedna z naszych stowarzyszonych czyta starszej osobie książkę. To jest niesamowite, kiedy możemy działać. Więc jeżeli ktoś nam zarzuca, że czegoś nie robimy, niech sam zacznie robić albo przedstawi, co on zrobił, co ty zrobiłeś. Tak był taki plakat kiedyś z takim palcem, więc ja też mógłbym wystawić taką rękę i powiedzieć, a co ty zrobiłeś w tej sprawie, człowieku? Proszę Państwa, ja myślę, że to wszystko, co się wydarzyło, nie jest bez sensu. To ma jakiś sens. I możemy na to różnie spojrzeć. Nie na statystyki, powiedziałem, o tym w ogóle nie rozmawiamy. Ale o sytuacji, jaka się wydarzyła. To znaczy, ile możemy dać innym, co możemy zrobić, jak zdajemy egzamin. Bo kiedyś, kiedy tam staniemy, już po drugiej stronie, to zapytają się nas, co zrobiłeś w tych trudnych chwilach. I tu będziemy mogli mieć problem. Więc aby go nie mieć, to czasem takie rzeczy są dla nas zbawienne. Dlaczego? Bo kształtują naszą duszę, bo pokazują, ile możemy zrobić. Bo to jest bardzo ważne. Kształtują naszą duszę. Tak, pokazują, ile możemy zrobić. Mamy świetne pole do działania. Mamy świetne pole do popisu. I to jest to. Proszę Państwa, oczywiście istnieją w tym świecie absurdy, ile osób gdzie może być, kto kogo może dotknąć. Jest taki dowcip, ponieważ wiemy już, że w kościele może być tylko 5 osób, więc ktoś napisał na Facebooku, no taka oczywiście żartobliwa wiadomość, jakiś ksiądz z parafii, że wynajmie autobus i będzie mszę w nim odprawiał. No tak, bo w autobusie może jechać więcej osób, więc to takie różne absurdy, które nas jakby tutaj nie omijają. Ale o tym też nie chcę mówić, opowiadać, bo na co dzień nie mamy. Proszę Państwa, żeby było na wesoło i żeby było tak z rumieńcem. Najważniejsze, o co Was proszę, przyjaciele moi, to pomagajmy sobie nawzajem. Nikogo nie zostawmy w tej potrzebie, w tej dobie próby, jaką musimy przejść. I nie próby z chorobą, która taka czy inna kiedyś przyjdzie i powie nam, odchodzi z tego świata, a ja powiem i wreszcie, tylko zdajemy egzamin z człowieczeństwa, z życia, z emocji i z tego, po co jesteśmy i dla kogo jesteśmy. I co możemy dać. Jeżeli ludzie chcą się nawzajem oczerniać i powiedziałem obrzucać błotem, dobrze, trudno, nie ma sprawy. Natomiast my, ludzie myślący, tak, my naród, jak to mówił jeden, ale my ludzie myślący, powinniśmy zrobić wszystko, aby zachować człowieczeństwo i aby zdać ten trudny egzamin, który nam życie postawiło.
I jak powiedziałem, wszystko jest po coś. Wszystko jest dla czegoś. I ponieważ to jest wszystko po coś dla czegoś, a więc musimy w tym po coś dla czegoś się odnaleźć i dać to, co jest najważniejsze. Dać światu świadectwo. Dać Bogu świadectwo, że Go nie zawiedliśmy. Że jedni nas od Niego odciągają, a my właśnie do Niego ciągniemy. I sytuacja, jaka jest, nas do Niego przyciąga. Ktoś mówi, gdyby był Bóg, to by tego nie było. Pytam się czego? Odpowiada mi koronawirusa. Uśmiałem się, a potem mówię, słuchaj, to jest próba. On właśnie nam to dał po to, aby zobaczyć, jaki ty jesteś. Zgnuśniale byś dalej siedział w fotelu i za przeproszeniem pierdział w tą swoją podkładkę. A tak, może coś zrobisz, może zadziałasz, może ruszy twoje sumienie. Choć patrząc na niego powiedziałem, wątpię. Proszę Państwa, z uśmiechem na ustach, jak to było kiedyś z pieśnią i uśmiechem na ustach budujemy Warszawę. <laughs> To było dobre. Ale teraz możemy powiedzieć, że z uśmiechem i z ustami roześmianymi i duszą roześmianą idziemy pomagać wszystkim ludziom i zdać najważniejszy egzamin. Proszę Państwa, dziękuję wszystkim za to, że jesteśmy, za to, że możemy tyle robić, za to, że działamy, bo to jest bardzo ważne. Bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogę z Państwem tu być, mówić, rozmawiać. Mówi się, ktoś kiedyś powiedział, żebym na żywo robił jakieś na YouTubie spotkania. O tym myślę, zobaczymy, może tak będzie. Chcę powiedzieć, że cieszę się, że przyszło mi żyć w takich czasach. Lepsze nie były, gorsze nie będą, nie wiadomo o co chodzi. Ja się cieszę z tych czasów, że mogę wykazać się pełną miłości, uczucia sytuacją, czego i Wam życzę. Proszę Państwa, lajkujcie, udostępniajcie i wszystko to, co się robi. Dziękujemy Wam za maile, za wpłaty, za wsparcie, zwłaszcza na akcję poszukiwawczą Sasa Ziemniaka. Niestety zatrzymała się z powodu takiej, a nie innej sytuacji, ale jak tylko zielone światło pojawi się dla nas wszystkich, zaczynamy zaraz działać. Proszę Państwa, dalej pracujemy, bodajby online, przyjmujemy ludzi, pomagamy, ale proszę to robić przez stronę, proszę to robić przez stowarzyszenie, a nie pod YouTube'em. Moja babcia umarła, co pan na to? Nic na to, nie byłem przy tym, nie znam babci. Mogę tylko współczuć. Nie babci, ale pani, że się tak zakręciła. Wszystkiego dobrego i jak to mówił ktoś kiedyś, alleluja i do przodu. Wszystkiego dobrego.